Cześć, witam Was moi drodzy gorąco, Arek od drukarek z tej strony. Trochę inaczej kamerę ustawiłem, żebyście więcej widzieli, bo zależy jak ona jest, ale też opaskę miałem tą, słuchajcie, już tak rozciągniętą, <laughs> że mi się to luzowało i może przez to nie widzieliście. Mamy dzisiaj kilka sprzętów, ale zajmijmy się najpierw tym dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden trzydzieści. Podobno wybiórczo te, ten papier ciągnie, a one mają takie odchyły właśnie te drukarki, ciężko, ciężko tutaj dojść. Więc my ją rozkręcimy i zobaczymy, jak wyglądają te rolki, ale pozwólcie, że sprawdźmy te y, wkłady, te tusze, które tutaj y, kiepsko drukowały. I zaraz prześledźmy. Podobno tylko potrafi jedną kartkę zabrać, więcej nie, ale widziałem już usterki, słuchajcie, w tych drukarkach, bo to jest urządzenie dość specyficzne, można tak delikatnie to ująć. A to urządzenie już będzie trochę czasu mieć. Black Edition niech sobie kopię zrobi. Ja już sobie... O jest, o jest, o jest, dobra, no bierz to. Pomożemy jej. A zaraz dojdziemy do tego, tylko chciałem najpierw tuszę sprawdzić. Ślizga się i co nie tylko. Idzie dość yy, pozytywnie. Zaraz zobaczymy kolor. Tusz jest uzupełniany. To jest tylko kserokopia czarno-biała. To jest kserokopia, którą zrobimy właśnie. No dalej, dalej, wchodź tutaj. Kolorowa. Też będziemy musieli jej pomagać. No idź. No, dalej. I kserokopia kolorowa. Też jest uzupełniany. Przed momentem uzupełniłem ten atrament yy, barwami podstawowymi. Yellow, cyan, magenta. Będę jeszcze testował oczywiście to urządzenie pod względem, już Wam tłumaczę jakim. I już widzę, że jakiś problem będzie. O, już jest. Wywalił się błąd. <laughs> Aha. Widzicie, o co chodzi? Czarny wkład jest do bani. Głowica jest do bani. Już nigdy nie będzie dobrze pluła. Zrobiła nam kopię jakąś taką przerywaną i tak dalej. I tu jest kłopot, bo nie ma trzysta dwa chyba czarnych. Hmm, chyba nie będzie. Dobra. Yy, nie będę mieć, natomiast, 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 natomiast To był problem inny. Tu był problem z papierem. A ja sobie ten czarny zaraz zorganizuję. I wywalił teraz błąd. No czyli krótko mówiąc wiadomo, że głowica ma błąd. No i dupa. I teraz już kurde nic nie zrobię. Chyba. trzysta dwa. Gdzieś miałem tu otwarty. trzysta dwa tylko i wyłącznie są w kolorze. Nie ma black. Wysypał się. Wysypał się całkowicie. Objaw był jaki? Po napełnieniu drukował, bo to trochę dłużej trwało. Natomiast później zaczął, widzicie, robić takie dziwne jakieś centki, a sumarycznie wywalił błąd. I chyba ja w tym momencie tą drukarkę będę musiał odłożyć na bok, bo nie mam nawet jak sprawdzić na innej trzysta dwa, bo chyba nie mam. No ale dobra, zabiorę, zabiorę tą kuwetę z moimi wkładami, bo jest ich tu dużo i zawsze mogę się podratować, żeby sprawdzić chociaż drukarkę, bo w takiej sytuacji jest tu jedna trzysta dwa w oryginale. Powibrujemy ją. Aha, a sprawdzimy przede wszystkim, czy, czy drukarka będzie z nim współpracować. Czy dioda przestanie nam mrygać, mrugać. Dobra, świecić nam może, mrugać nie może. Ale do tego celu będzie trzeba ją napełnić, żeby sprawdzić, czy dobrze bije i, i co za tym idzie, sprawdzić, jak papier wciąga. No się zrobiła, zrobiła się naprawa główna, <laughs> można powiedzieć. To jest czarny, możecie wpompować określoną ilość około dziesięć max mililitrów. Bardzo ładnie odbija. Ja spróbuję jeszcze mu ten dać atramentu. Jest oryginalny. Po jednym cyklu problem będzie tylko i wyłącznie taki, że będzie Wam mówił, że się atrament kończy. Mam nadzieję, że jest to dość zrozumiałe. Teraz trochę mi wyleciało wierzchiem, bo jest to standardowa trzysta dwa, nie jest to żaden X L. Bardzo pięknie odbija. A teraz sobie sprawdzimy. Przy kilku wydrukach, czy się nie będzie zapowietrzał, et cetera.
Komunikuje nam, żebyśmy sobie kliknęli i zrobili zaraz test. Pewnie wydrukuję stronę wyrównania, a dalej jadąc wyrównania strona poleci i dalej jadąc będzie trzeba przedruko-, przeskanować tą kartkę. pięćdziesiąt minut. Nie wyłączyłem telefonu. Byście się do mnie nie dodzwonili. To jest adekwatnie. Usterka głowicy zaczynała dobrze, tu już zaczęła bić dziwnie. Te napięcia dyszy dostawały, a tu już się rozjechało całkowicie. No i idzie to ładnie, to jest tylko wydruk testowy i sobie zaraz jeszcze test zrobimy. Ale najważniejszą rzeczą, którą dzisiaj chciałem zrobić, to rozkręcić ją i dostać się tam, żeby brała papier pojedynczo, bo klient zgłasza, że bierze papier, bierze papier yy, tylko jeden, jak jest więcej, potrafi ich nie brać. To jest normalne przy użytkowaniu tych drukarkach, to się, drukarek to się zdarza. Dobra. Teraz sobie to przeskanujemy. Kopię chyba. Yy, kolorową trzeba kliknąć, ale czy ja to dobrze kładę? Tak, dobrze. Ok, niech sobie to przejdzie. Tutaj jeszcze do nas dzisiaj przyszła chyba trzysta dziesiątka. Nie Canon. <clears throat> Broderek do sprawdzenia. Jestem bardzo ciekawy, chcę go sprawdzić, bo to jest mój broder. Już. I miałem taką niespodziankę, słuchajcie, ciekawe jak się sprawa rozwiąże, że na części ktoś mi zaproponował za sto pięćdziesiąt złotych model Brodera D C P J sto pięć. Zawsze części się przydawają. Obojętnie jaka by była ja, y, forma tej drukarki, no warto, żeby uleczać je. Problem w tym, że przelałem osiemdziesiąt złotych, bo tak się umówiliśmy, i ani drukarki, ani chłopaka. <laughs> I jestem ciekawy, czy naprawdę, panie, nie wiem, nie pamiętam imienia, czy naprawdę za osiemdziesiąt złotych chłopaku? Żałosne trochę, nie? Ale ja nie zbiednieję, no ale kurwa przykre takie, <laughs> że ktoś się za osiem dych połaszczył, żeby kogoś... No i nie bierze jeden, tak jak pan mówił, nie bierze papieru więcej niż jeden. Spróbujmy jeszcze raz kliknąć. I jeden bierze. Miał rację. To sobie ogarniemy. Nie teraz. Teraz jestem naprawdę zajęty. Czarny idzie już poprawnie. Zobaczcie, to do, dość tłusto bije.
I jeszcze kolorowy. Zróbmy to na kartce jednej tylko, bo nie chcę brać więcej. Się rozbudowała ta naprawa. I kolorowy. Z każdej strony widzę. Dobra. Tak. I to mamy w porządku. Czyli ksero robi doskonale. Uporaliśmy się z jedną usterką, ale pozostaje nam cały czas usterka inna. Czyli wiecie jaka? Czy jeszcze nie? Pobiera ten papier, tylko i wyłącznie sztukę. Oki. No, odkręciłem cię, to teraz powinnaś nam tutaj puścić. To. To. Gdzieś miałem, jest mój plastik. Się zarżnęło. Dobra. I skaner na bok. I cały problem tutaj, moi drodzy parafianie, polega na tych rolkach. One tutaj kolidują. Ktoś jest bardzo niecierpliwy. Wybaczcie, muszę. Halo, słucham. Tak, słucham. Za godzinkę niech pan dzwoni, jestem w trakcie serwisu, dobrze? Nie mogę się roz, rozpraszać teraz, jeszcze myśleć o czymś innym. Proszę za godzinę dzwonić, dziękuję. To obła opowieści byłyby grube. Dlatego widzicie, że w trakcie roboty odbierzcie pięć telefonów, nic nie zrobicie.
One się takim, takim, proszę Państwa, takim nalotem jakiś zawsze otoczą i te kartki no nie są szarpane jak powinny być. Tutaj jeszcze jest, jeszcze jest, zobaczcie, sprężyna, która dociska. Ona pewnie już swoje jakby właściwości traci po pewnym czasie. Jest taki efekt, że niezbyt mocno dociska, przez to ten papier może nie iść tak jak powinien. Ale są z dwóch stron. Z jednej i z drugiej strony. Tutaj jest i tutaj. Są dwie sprężyny, które dociskają papier. Czasami na tych gumach robi się taki naprawdę osad, który ciężko nawet zedrzeć. Najlepszy wariant by było wymienić je, ale one nie są zużyte, bo te drukarki nie pracują nie wiadomo jak. One są po prostu, mają taką naleciałość od papieru, od kurzu, tłuszczu, od wszystkiego co pyli. I wtedy nie ma możliwości, ślizga się po papierze, nie ma możliwości, żeby zabrało ten papier. Zobaczmy teraz. Włożymy kilka kartek i zrobimy mały test. Eee, jak to szło? Tak. Obrócimy. No niestety, chyba tak nie zrobię. Będę musiał to z tej strony. Rozkręcamy to ostatnio w jakimś innym modelu, też w H P, i te taśmy zostawiali dłuższe, ale im nowszy model, tym jakiś y, inżynier stwierdzi, że zaoszczędzimy kilometr taśmy i będzie z, z dwieście tysięcy, ze sto tysięcy euro. Okej. Dobra. Ja tego nie będę skręcał, żebym później nie zapomniał, nie? Tylko zrobimy tak. Tak. Okej. Dobra, mamy. Mamy, włożyłem kilka papierów i sprawdźmy teraz. Mm, coś do skserowania by się przydało. Dobra, weźmy tą. Ksera, ksera. Black. I zobaczmy, jak szarpie teraz. Idzie. Pięknie. Więcej kartek i też zabrało, także możecie sobie w taki sposób to naprawić, jak wam to pokazałem. Macie dokładnie cztery śruby do rozkręcenia, wyczyszczenia rolek. Myślę, że nie porywacie niczego i ta treść może być dla was przydatna. Drukuję, kseruję poprawnie. Łapka do góry, komentarz pod tym filmem. Jak poradzić sobie, żeby tu, tam ręki, łapy nie wtykać, bo przecież to jest niemożliwe, chyba że ktoś ma bardzo cienkie i zwinne dłonie, to sobie wtedy poradzi. Natomiast w takiej sytuacji rozbieracie Górę, wypinacie taśmy, czyścicie i jest ok. Printworld Sklep, materiały do drukarek tam posiadamy, które ja testuję, zaznaczam. Nie polecam Bóg wie czego, tylko to, co mogę ja osobiście sprawdzić. Wtedy mogę dać rekomendację. Uśmiechnięta buźka w komentarzu. Dziękuję za atencję. Miejcie wspaniały dzień i resztę tygodnia. Dzięki, cześć.